Witam w kolejnym filmiku. Postanowiłam, że nagram realizację pytań. Wiem, że pytania, w zasadzie takie bardziej zadania, wymyśliła autorka kanału Anecznik. Ja zostałam zaproszona przez Anię z kanału Parasola10. Sprawa wygląda tak, że to było 10 zadań i ja sobie to przekopiowałam. Przekopiowałam do pliku, który miałam po drodze jadąc tutaj i właśnie chcąc tutaj zrealizować w terenie, że tak powiem. Akurat po zoo chodzę i myślałam, że to jest, wykorzystam, mając akurat naładowany telefon. Natomiast tak się okazało, że ja sobie tego pliku nie przysłałam, także z pamięci będę próbowała. Już tak trochę zapowiedziałam, wcześniej nagrałam, ale tam też skończył mi się to czas nagrywania, to telefon, włączenie, to coś. I w końcu nie wspomniałam, ale do końca chyba, chociaż może i tak, chyba do końca. Trzy kwestie, że nagram to tak naprawdę <laughs> na trzy sposoby. Pierwszy to będzie ten teraz, taki w terenie. Takie pierwsze, luźne, szybkie odpowiedzi, tak jak to większość moich filmów wygląda, taka spontaniczna realizacja danego zadania. I chyba mam dosyć dobrą pamięć, chyba pamiętam, mam nadzieję, znaczy spauzuję czasami i sobie przypomnę w głowie, bo nie będę mogła wyjść z nagrywania na telefonie, ale spróbuję w ten sposób. Natomiast czytając te zadania pod filmem Ani, jakby już wypisałam i chyba dałam to jako post zaplanowany gdzieś tak na chyba 15:15. Już jakby tam chodziło głównie według mnie, jak zobaczyłam, o kwestię jednego zapachu. Ja jeszcze do końca nie wiem, ponieważ ja dopiero się dowiedziałam o tym przez przypadek od Agnieszki, Panny z Góry, że zostałam zaproszona. Więc ja to oczywiście obejrzę i filmik autorki, i filmik właśnie Ani, która mnie zaprosiła. Natomiast chyba chodziło o jeden zapach do jednej linijki, do jednego zadania. Tak widziałam po liście zapachów w tym opisie u Ani. Natomiast ja jakby tak mocniej zastanawiając się nad każdym zadaniem, wypisałam różne propozycje, więcej niż jedno, tak przy zastanawianiu się, zastanawianiu dłuższym. I taką listę właśnie dałam jako zaplanowany post. Taka będzie też pewnie w opisie tego bądź drugiego filmu. Dlatego, że tutaj będą takie spontaniczne, krótkie odpowiedzi. W dalszej części będzie odniesienie do tej właśnie listy zebranych zapachów, gdzie jest ich dużo, dużo więcej. Szerzej jest to zrealizowane, każdy punkt szerzej. Ale i w terenie, no jestem bez flakonu, chociaż mam jeden odebrany. A po prostu trzecia część to będzie właśnie jeden zapach do jednego zagadnienia, ale realizacja flakonikowa, pokazanie flakonu właśnie takiego owego jesiennego wokół jesiennego. Czyli w ramach flakonów zapachów wybranych, ale też w ramach takich, które mam po prostu flakony. Także o, zagmatwane, ale a w ogóle <laughs> flakon odebrałam, muszę go nosić, bo Była paczka do odebrania do jakiejś godziny, ostatni dzień i ja musiałam ją odebrać, bo ona jest bardzo duża. Na szczęście pani na przystanku miała nożyczki, więc ja to wszystko, że tak powiem, rozpakowałam, wyrzuciłam. Całego tego groma otoczki się pozbyłam i tylko tą mniejszą część dałam do torebki, ale jak na mnie to ciężar duży. W sensie, no jakoś może <laughs> dam radę. I teraz przechodzę już do rzeczy. Także pomarudziłam, pomarudziłam, a teraz tak. Pierwsze zagadnienie pamiętam, może nie powiem kropka w kropkę, ale chodziło o to zapach, o którym myślę, który mam od razu w głowie na myśli, biorąc pod uwagę taka jesień w flakonie. Więc zdecydowanie, nie wiem, czy się mówi Chapel Factory, czy Chapel Factory, Hermit Coat. To zdecydowanie pierwsza myśl ogólnie i też taka pierwsza w tych takich dłuższych, że tak powiem, rozpiskach, które zrobiłam na zasadzie tej listy do tych 10 punktów. To jest zapach tak naprawdę jesieni w parku, jesieni w lesie, jesiennych liści, z jesiennym dymem, ale nie jakimś tam wędzonkowym. Piękny zapach, bardzo emocjonalny. I powiem szczerze, to był taki zachwyt tej marki. Nie wiem, czy którykolwiek inny zapach tej marki mnie aż tak od razu zachwycił. To jest chyba najnowszy zapach tej marki. Ja mam flakon, miałam też inne, przewijały się chyba w tym momencie, tylko mam dwa zapachy w postaci flakonów tej marki, natomiast ten jest naprawdę iście jesienny, iście wyjątkowy. Powiem szczerze, taką lekką jesień, taki koniec lata, początek jesieni czuję też w Cerruti, chyba tak się mówi, Image, w dawnej wersji, ponieważ nowej nie poznałam. A ostatnio testowaliśmy skóra damska kontra skóra męska Havana Rain Jaques Zolty, tylko jak to się wymawia. I powiem szczerze, na Darku się ta właśnie asfaltowość pojawiła, że tak powiem, pod tym kątem było to testowane, bo ostatnio kolega rozmawiał ze mną na temat właśnie kwestii asfaltu i tak dalej, smoły, nie smoły. Natomiast na mnie to był taki zapach trochę w stronę aromatyczności, takiej jesienności, aż byłam zdziwiona, także kompletnie to się inaczej, w inną stronę to poszło. Także zadanie numer 1. Zadanie numer 2. Jak dobrze pamiętam, to był na zasadzie zapach do kominka, przy kominku, picie herbaty, kawy, wina i tak dalej. Więc rozumiem, że ma być taki kojący, ciepły, nie wiem generalnie jaki to miał być wydźwięk, bo powiem szczerze, ja chyba bym tak się nie skłaniała. Tak jak mówię, jesień w flakonie zdecydowanie łatwo mi tu wybrać i jest to dla mnie taki bardzo konkretny. Czy dla mnie jakiś zapach do kominka powinien być w określonym nurcie, klimacie i tak dalej? Chyba niekoniecznie. Ale może coś, co ma jesienność, słodycz i dym. Dym w trochę stronę słodszą, czyli Anka Kus Ember, This Ember. Tam generalnie było dużo innych propozycji, ale wydaje mi się, że tą bym chyba zostawiła. Może jeszcze Gallagher czy Gallagher Rose All Daé, nie wiem, to się wymawia, czyli taki efekt trochę smak szarlotki, ale w taki nieoczywisty, kontrastowy, zmienny sposób, trochę takiego czegoś drożdżówkowego. Generalnie bardzo intrygujący ten zapach opowiadałam i on nie jest taki po prostu zwyczajnie szarlotkowy, to nie o to chodzi, bo zapachów po prostu szarlotkowych jest dużo i jakby to już niekoniecznie coś wnosi, a tu jest naprawdę tak intrygująco, zmiennie, kontrastowo. Powiem szczerze, jakby na nowo odkrywam tę markę.
I powiem szczerze, zachwycają mnie w dużej mierze te zmiany i te parametry. Wczoraj na przykład ponawiałam test róży z tej marki, która ukazała dużo z Holy Rose Room 10 15. W ogóle byłam w szoku, po prostu jakaś taka drożdżówkowość. W ogóle jakiś składnik chyba tej marki tak się na mnie układa, albo ogólnie nie wiem. Natomiast też bym może jeszcze dała zapach, który się nazywa Apple z Pineward. Marka chyba na wyłączność w Lulua i ja generalnie z tą marką nie przepadam, natomiast ten zapach mi się bardzo podoba. To jest coś na zasadzie takiej szpilkówny z plecionym jabłkiem. Ciągle teraz jabłka wspominam. To się kojarzy mi jesienie, pewne ich ujęcia, natomiast ja generalnie za jabłkiem w perfumach nie przepadam. To są po prostu wyjątki. Ale dobrze, już przechodzę dalej, bo nie zdążę. Pamiętam punkt 10, pójdę nie po kolei, żeby chociaż połowę może zrealizować. Nuty, jakby bez których sobie nie wyobrażam zapachów jesiennych. Zdecydowanie śliwka, wytrawne takie owoce w stronę borda, nie borda, typu granat, wytrawne owoce leśne, wytrawna wiśnia, cynamon, kardamon, generalnie przyprawy, głównie cynamon, jakieś takie motywy drzewne, leśne też, nostalgiczne róże, nostalgiczne irysy jak najbardziej, też paczula, myślę, że tam wskazała, pewne ujęcia skóry, pewne dymy, to wszystko właśnie zależy jakie. Dymy wędzonkowe u mnie nie, ale właśnie takie dymy klimatyczne, jak na przykład zawarte w Holy Rose, stosowanie na tak. Piękne też Miss Puffer, Skugan, szwedzka marka niszowa. Jakiś czas temu opowiadałam. Jestem zdziwiona, jak pięknie nam zostało to wplecione i tak nieoczywiście i nawet bym się tego nie spodziewała. Kolejna kwestia, zapach był, ale nie chyba nie po kolei, deszcz. Więc ja bym tutaj wskazała zdecydowanie wilgoć, teraz tak sobie pomyślałam, bo na tej liście chyba tego nie dałam. Mokre drewno, wilgoć, zdecydowanie czwarty element Molbisara. Zdecydowanie taką wilgoć czuję Wakowa Micallefa Unika. Zdecydowanie też takie wilgoć z dżunglą Monstera, meksykańskiej marki, nie wiem czy Xinu, czy Hinu. W zależności jak to X wymawia, bo były te różne czasy wymowy, prawda, kiedyś inaczej, teraz inaczej, także nie wiem jak tutaj, jaki był zamysł, jak to miało być. Kolejna sprawa to jest chyba już piąty punkt. Zapach do sweterka, jakieś takie ciepło, otulające, miękkie, może Cashmere Mist Donna Karan, może Artemisia Penhaligon's, takie właśnie miękkie, ciepłe, cielesne, takie wręcz kremowe klimaty, ale takie właśnie sporo cielesne i ciepłe. Myślę, że też Boclet Cashmere, które potrafi być taki właśnie i miękki, cielesny, trochę nawet taki jesienno-cynamonowy. Zapachy na Halloween to wokół powiedzmy dyni i takich trochę bardziej takich strasznych zapachów, na przykład jakieś takie dymy, nie dymy. To myślę, że na Violon Basse Sorcinelli Unum oraz, jeżeli chodzi o dynię, to zdecydowanie Tilda Etat Libre d'Orange, również w tych klimatach Givenchy, butikowe Immortel Tribal, jak również w dosyć stronę takich właśnie halloweenowych świeczek Panettone Milano Fragranze.
Chociaż ja wolę Tildę, ale to tak. Jeszcze były też właśnie jesienny gourmand. To myślę, że tutaj część tych produktów, o których wspomniałam, ale też Lune Feline, Atelier des Ors, chociaż może trochę bardziej one są podobnie z Noel Etat Libre, trochę bardziej może świątecznie. Jesienny gourmand, no z cynamonowością, czyli pewnie Oriental Esteban dwójka, zresztą na moim kanale jest seria jesienna. A, pokażę fragment, jeżeli widać żyrafy. Ja w ogóle muszę lecieć do małych szympansów, a jestem tak daleko. Muszę teraz spauzować, policzyć, co powiedziałam. Jeszcze mam, oj, za mało czasu. Chyba koniec realizacji. Czyli będzie w kilku częściach, no przynajmniej w dwóch. Było też na jesienną handrę. Ja handrę raczej jesiennej nie miewam, ale na poprawę nastroju Royal Crown Celebration.